Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie, jak to wszystko się zaczęło? Wyobraź sobie magiczne miejsce zwane Edenem, gdzie wszystko było doskonałe i pełne cudowności. W tym miejscu Bóg stworzył dwie wyjątkowe osoby, Adama i Ewę. Byli oni pierwszymi ludźmi, którzy mieli za zadanie opiekować się pięknym światem pełnym drzew, kwiatów i zwierząt, które mówiły. Jednak historia Adama i Ewy to nie tylko opowieść o pięknych rzeczach. Uczy nas ona ważnych lekcji o wyborach i ich konsekwencjach. Chcesz poznać ich przygodę w tym pięknym ogrodzie i dowiedzieć się, co się wydarzyło, gdy podjęli decyzje, które wszystko zmieniły. Chodź ze mną i odkryjmy to razem. Przygotuj się na podróż pełną niespodzianek, wyzwań i nauk, które pomogą nam lepiej zrozumieć, co znaczy być człowiekiem. Gotowy. Zanim zaczniemy, upewnij się, że subskrybowałeś kanał, aby nie przegapić. Historia Adama i Ewy właśnie się rozpoczyna i obiecuję, że zrozumiesz ją lepiej. Po wygnaniu z ogrodu Eden, Adam i Ewa stają w obliczu nowego, trudnego świata. Opuszczają bezpieczne i piękne miejsce, w którym żyli. Teraz muszą ciężko pracować, aby uprawiać ziemię i nauczyć się przystosowywać do tego surowego środowiska. Ta zmiana wyznacza początek ich nowego życia. Adam i Ewa odczuwają ból utraty życia w Edenie, gdzie wszystko było łatwe i doskonałe. Teraz muszą nauczyć się uprawiać ziemię i radzić sobie z cierpieniem. Wspólnie odkrywają nowe cele i sposoby na szczęście, stawiając czoła wyzwaniom natury i trudnościom, które pojawiają się po upadku. W nowym świecie Adam i Ewa zaczynają także budować rodzinę. Doświadczają radości i trudności związanych z rodzicielstwem, a także uczuć takich jak żal i nadzieja. Zakładając dom, mierzą się z trudnymi warunkami, ale uczą się być silnymi i ufać Bogu, co symbolizuje duchowy rozwój ludzkości. Kontrast między Edenem a światem poza nim jest niezwykły. Podczas gdy Eden był miejscem bezpiecznym i pięknym, nowy dom jest pełen niepewności i wyzwań. Adam i Ewa mają teraz odpowiedzialność za podejmowanie decyzji. Ich wybory wpłyną na ich życie i otworzą drogę do przyszłych opowieści o odkupieniu i przywróceniu. Po wygnaniu z Edenu, Adam i Ewa stawiają czoła nowym wyzwaniom i zaczynają rozumieć, co znaczy życie z dala od Boga. Ich historia pokazuje, jak ważna jest wiara i ciężka praca. To doświadczenie kształtuje ich relacje z Bogiem, między sobą oraz ze światem, przygotowując grunt pod przyszłe historie. Adam i Ewa odczuwają głęboki smutek i żal po opuszczeniu raju. To trudne doświadczenie jest jak emocjonalna podróż, podczas której muszą nauczyć się żyć bez bliskości Boga. Ta nowa faza ich życia oznacza przemianę ich serc i umysłów, pomagając im lepiej zrozumieć, kim są. Utrata Edenu to nie tylko opuszczenie pięknego miejsca. Jest to emocjonalna i duchowa zmiana dla Adama i Ewy. Tęsknią za bliskością Boga i przeżywają żałobę po tym, co stracili. Teraz muszą stawić czoła nowej rzeczywistości, gdzie ciężka praca i trudności zastępują pokój, który mieli.
Żałoba po raju przynosi nowe wyzwania dla Adama i Ewy. Muszą zrozumieć swoją tożsamość i misję w innym świecie. Wśród żalu i poszukiwania odkupienia ich podróż jest trudna, ale istotna. Bez bezpośredniego przewodnictwa Boga uczą się rosnąć dzięki wierze i wytrwałości. Udręka Adama i Ewy wzrasta wraz z utratą bezpieczeństwa Edenu. Bez pomocy Boga czują pustkę i wiele wątpliwości. Jednak te trudne chwile skłaniają ich także do refleksji i odkrywania siły wewnętrznej. W ten sposób uczą się wiary, która wymaga wytrwałości i samopoznania. Zmagania Adama i Ewy z utratą to podróż ku odkupieniu i skrusze. Podczas gdy stawiają czoła wyzwaniom, wiara i nadzieja stają się siłami, które pomagają im iść naprzód. Ich historia pokazuje, jak możemy przemienić cierpienie w rozwój, ustanawiając nowe wartości moralne i duchowe w swoim życiu. Nawet po wygnaniu Bóg pozostaje obecny w życiu Adama i Ewy. Oferuje im pocieszenie i obiecuje odkupienie na ich drodze. Pomimo trudności i konsekwencji ich wyborów, Bóg prowadzi ich i daje nadzieję na stawienie czoła wyzwaniom, zachęcając ich do dalszej drogi z wiarą. Dobroć Boga jest oczywista, nawet gdy Adam i Ewa popełniają błędy. On ich nie opuszcza, ale prowadzi w trudnych chwilach. Bóg uczy, jak radzić sobie z pracą i jak przygotować się emocjonalnie na wyzwania życia. To połączenie pokazuje, że prawdziwa duchowość wykracza poza fizyczną bliskość. Bóg pociesza Adama i Ewę, obiecując im lepszą przyszłość i zasiewając nadzieję w ich sercach. Nawet po opuszczeniu Edenu pokazuje im, że relacja z Nim nadal istnieje. Ta obietnica pomaga im stawić czoła wyzwaniom z odwagą, ucząc, że Bóg ma dla każdego plan pełen miłości i odnowy. Bóg uczy Adama i Ewę, jak żyć sensownie poza Edenem. Prowadzi ich, aby rozwijali silną wiarę, nawet w trudnych chwilach. Dzięki tej pomocy uczą się znaczenia posłuszeństwa, dobroci i składania ofiar. Te wartości stają się podstawą ich życia oraz życia przyszłych pokoleń. Podróż Adama i Ewy, wspierana przez Boga, pokazuje, że zawsze istnieje nadzieja, nawet w trudnych czasach. Bóg jest stale obecny, oferując współczucie i miłość. Ta historia ujawnia, jak ważne jest połączenie ze Stwórcą, przygotowując drogę do przyszłości, w której każdy może powrócić do łaski i szczęścia. Po opuszczeniu Edenu Adam i Ewa napotykają pokusy i wyzwania, szczególnie z powodu zwodniczej obecności szatana. Próbuje on uwieść parę, odciągając ich od drogi Boga. Ta walka między dobrem a złem jest kluczowa, pokazując, że każdy z nas musi walczyć z wpływami, które zagrażają naszej wierze i posłuszeństwu wobec Boga. Szatan kusi Adama i Ewę za pomocą sztuczek i zwodniczych słów. Sprawia, że zaczynają wątpić w Boga, obiecując, że wolność i wiedza są lepsze niż posłuszeństwo Stwórcy.
Ta pokusa ukazuje, jak łatwo jest ulec pokusom, pokazując walkę, którą wszyscy prowadzimy, aby trzymać się zasad Boga w trudnych czasach. Trudności, z którymi zmagają się Adam i Ewa, to nie tylko problemy, reprezentują one wyzwania, przed którymi wszyscy stajemy w życiu. Gdy ulegają pokusom, łamią jedną z zasad Boga, co niesie konsekwencje zarówno dla nich, jak i dla nas wszystkich. Ta historia uczy nas o wolnej woli i znaczeniu każdego dokonanego przez nas wyboru. Szatan jest zawsze obecny, przypominając Adamowi i Ewie, że muszą być czujni i podejmować dobre decyzje. Muszą znaleźć siłę w wierze, aby oprzeć się pokusom, które zagrażają ich więzi z Bogiem. Ta walka to coś, z czym wszyscy się mierzymy, pokazując, że nawet gdy wszystko wydaje się trudne, prawdziwa siła pochodzi z wytrwałości i sprawiedliwości. Pokusy Adama i Ewy symbolizują moralne wyzwania, z którymi spotykamy się na co dzień. Historia ta podkreśla, jak ważne jest pozostanie wiernym zasadom Boga, nawet gdy jesteśmy słabi. Poprzez tę walkę Adam i Ewa uczą się głębszej relacji z Bogiem, poszukując prawdy i wierności w trudnych czasach. Walka Adama i Ewy przeciwko pokusom szatana nie tylko kształtuje ich życie, ale także uczy nas wszystkich, jak ważne jest, abyśmy byli silni i szukali światła, nawet w najciemniejszych chwilach. Ta bitwa pokazuje, że wszyscy możemy pokonać duchowe wyzwania, jeśli mamy wytrwałość i wiarę w Boga. Po wygnaniu z ogrodu Edenu, Adam i Ewa odczuwają głęboki smutek i pragną pojednania z Bogiem. Historia ta pokazuje, że mimo nieposłuszeństwa rozpoczynają podróż samopoznania. Ta dążność do odkupienia nie tylko zmienia ich życie, ale także ujawnia szczere pragnienie przywrócenia relacji ze Stwórcą. Po upadku Adam i Ewa stają w obliczu konsekwencji swoich wyborów i odczuwają wyrzuty sumienia z powodu oddalenia się od Boga. Ten żal jest kluczowy w opowieści, pokazując, że wszyscy popełniamy błędy. Zmagając się z tym bólem, dostrzegają swoje błędy i pragną o więź z Bogiem, pokazując, że prawdziwe skruchy wymaga rzeczywistych zmian. Adam i Ewa nieustannie poszukują odkupienia, mimo że stoją przed wyzwaniami w nowym świecie. Szukają kontaktu z Bogiem poprzez modlitwę, uwielbienie i refleksję nad swoimi czynami. Ta duchowa ewolucja odzwierciedla głębsze pragnienie wypełnienia woli Bożej i przywrócenia utraconej harmonii, ukazując ich szczere zaangażowanie w zmianę. Odkupienie jest istotnym tematem, ukazującym, że nawet przy poważnych błędach Adam i Ewa mogą pojednać się z Bogiem. Historia ta uczy, że Boże miłosierdzie jest zawsze dostępne, oferując drogę powrotu do łaski. Skrucha staje się szansą na wzrost, wzmacniając ich więź ze Stwórcą. Podróż pokuty i odkupienia Adama i Ewy ilustruje zmagania i nadzieję, które wszyscy odczuwamy.
W dążeniu do pojednania z Bogiem nie tylko mierzą się z konsekwencjami swoich wyborów, ale także pokazują, jak istotne są wiara i wytrwałość. Historia ta ujawnia, że zawsze istnieje droga powrotu poprzez skruchę. Symbolika ofiary w historii Adama i Ewy reprezentuje ich dążenie do przebaczenia i pojednania z Bogiem. Po opuszczeniu ogrodu Edenu mierzą się z wyzwaniami i konsekwencjami. Ofiara staje się sposobem na wyrażenie ich bólu i skruchy, zapowiadając tematy odkupienia, które są tak istotne w tradycji biblijnej. Ofiary Adama i Ewy pokazują, jak bardzo żałują i pragną przywrócić swoją relację z Bogiem. Te akty symbolizują wagę ich błędów i gotowość do poniesienia konsekwencji. Oferując coś cennego, wyrażają nie tylko swój ból, ale także prawdziwe zaangażowanie w zmianę oraz poszukiwanie przebaczenia. Modlitwy Adama i Ewy są kluczowe w ich dążeniu do pojednania z Bogiem. Te chwile modlitwy odzwierciedlają ich pragnienie duchowego połączenia, w którym proszą o miłosierdzie i przewodnictwo. Uznając swoją wrażliwość, rozumieją znaczenie obecności Bożej w ich życiu, a ich modlitwy splatają się z ofiarami, wzmacniając pragnienie odnowy. Adam i Ewa wprowadzają tematy, które później staną się istotne w Biblii, takie jak znaczenie ofiary dla odkupienia. Ich pierwsze akty ofiarne ustanawiają wzór, który będzie rezonował w pismach, przynosząc nauki o ofierze, skrusze i przebaczeniu. Związek między ich czynami a przyszłymi rytuałami religijnymi podkreśla wagę ich poszukiwań. Ofiary Adama i Ewy odzwierciedlają nadzieję na odkupienie. Każdy akt nie tylko wyraża skruchę, ale także otwiera drogę do odnowy. Historia sugeruje, że nawet po poważnych błędach pragnienie ofiarowania się i poszukiwanie Boga może prowadzić do duchowej odnowy, podkreślając obfite Boże miłosierdzie. W narracji o Adamie i Ewie dążenie do przebaczenia i pojednania z Bogiem jest widoczne. Ofiary i modlitwy są wyrazami bólu, ale również wiary i nadziei. Poprzez te akty ustanawiają tematy odkupienia, które przenikają Biblię, pokazując, że nawet po wielkich błędach pragnienie ponownego zbliżenia się do Boga jest potężne. Historia Adama i Ewy uczy nas o zmaganiach ze śmiertelnością. Po wygnaniu z ogrodu Edenu muszą stawić czoła życiu pełnemu wyzwań. Wcześniej żyli w niewinności, teraz jednak mierzą się z kruchością i ograniczeniami. Ta nowa rzeczywistość wpływa nie tylko na ich ciała, ale również na ich emocje i duchowość. Jedną z największych zmian dla Adama i Ewy jest ból. Doświadczają bólu fizycznego, co stanowi silny kontrast do harmonii Edenu. Ta nowa rzeczywistość jest przypomnieniem o konsekwencjach ich wyborów. Ból, zarówno emocjonalny, jak i fizyczny, nie tylko wpływa na ich codzienność, ale również wystawia na próbę ich wiarę i nadzieję. Zmaganie się z głodem to nowe wyzwanie dla Adama i Ewy.
W Edenie mieli wszystko, czego chcieli. Teraz muszą ciężko pracować, by uprawiać ziemię i wyżywić się. To nowe życie pokazuje kruchość ludzkiej egzystencji i uczy o wysiłku oraz poświęceniu, przekształcając poszukiwanie pożywienia w symbol przetrwania. Praca fizyczna staje się nieodłącznym elementem życia Adama i Ewy. Muszą pracować na ziemi z powodu swojego nieposłuszeństwa. Ta nowa, ciężka rutyna jest centralnym elementem historii, pokazującym niezbędny wysiłek potrzebny do przeżycia. Praca jest męcząca i pełna wyzwań, ale jednocześnie stanowi dla nich próbę wytrwałości. Zmagania Adama i Ewy z śmiertelnością odzwierciedlają kondycję ludzką. Stawiają czoła bólowi, głodowi i ciężkiej pracy, co symbolizuje wyzwania, które wszyscy znamy. Te trudności ukazują kruchość życia i nieuniknioną walkę. Przypominają nam jednak o znaczeniu wytrwałości i wiary w trudnych chwilach. Trudności, które napotykają Adam i Ewa po upadku, ujawniają podstawowe doświadczenia człowieka. Ból, głód i praca kształtują ich życie, pomagając nam lepiej zrozumieć ludzką drogę. Te wyzwania są częścią życia, symbolizując walkę o przetrwanie i rozwój duchowy, pokazując, że poszukiwanie sensu jest nieodzowne. Boże miłosierdzie to centralny temat historii Adama i Ewy. Mimo ich błędów, Bóg okazuje współczucie i miłość. Po wypędzeniu z ogrodu Eden, Adam i Ewa mierzą się z konsekwencjami swoich działań. Jednakże Boża odpowiedź pełna jest nadziei, oferując im drogę do odkupienia. Nawet w obliczu konsekwencji swoich wyborów, Boże miłosierdzie ujawnia się w sposób namacalny. Bóg nie opuszcza Adama i Ewy, wręcz przeciwnie, zbliża się do nich w chwilach bólu. W swoich spotkaniach Bóg potwierdza swoje zobowiązanie wobec ludzkości, pokazując, że pomimo błędów Jego miłość jest stała i zawsze obecna. Boże miłosierdzie ukazuje Jego bezwarunkową miłość do Adama i Ewy. Nawet po upadku Bóg nadal oferuje pocieszenie i nadzieję. Uczy nas to, że miłość Boża nie zależy od naszych działań, ale odzwierciedla naturę Boga, który zawsze dąży do przywrócenia komunii z tymi, których stworzył. Bóg również składa Adamowi i Ewie obietnicę zbawienia. Te obietnice są niezwykle ważne, gdyż niosą nadzieję na lepszą przyszłość, nawet w trudnych czasach. Myśl o tym, że pomimo błędów zawsze istnieje droga powrotu do Bożej łaski, to temat przewijający się w Piśmie Świętym, ukazując plan odkupienia. Boże miłosierdzie przekształca życie Adama i Ewy. Zauważając Bożą dobroć, są zachęceni do refleksji nad swoimi czynami i poszukiwania odnowy. Ta zmiana postawy jest odpowiedzią na otrzymane miłosierdzie i krokiem ku głębszej relacji z Bogiem. Miłosierdzie zaprasza do przemiany. Historia Adama i Ewy ilustruje relacje między Bogiem a ludzkością. Obecność Boga, pomimo ludzkich upadków, podkreśla, że miłosierdzie jest fundamentalną częścią Jego natury.
Obietnice miłości i zbawienia niosą nadzieję, pokazując, że mimo trudności Boże miłosierdzie zawsze jest gotowe przyjąć i odkupić. Relacja między Adamem i Ewą jest niezwykle istotna w biblijnej narracji, zwłaszcza gdy mierzą się z trudnościami. Po nieposłuszeństwie i wypędzeniu z ogrodu Eden napotykają wyzwania emocjonalne i fizyczne. W tej nowej rzeczywistości wzajemne wsparcie staje się kluczowe, pomagając im przezwyciężać trudności i konflikty, które pojawiają się w ich życiu. Po wypędzeniu z Edenu Adam i Ewa bardzo potrzebują siebie nawzajem, by odnaleźć pocieszenie. Smutek i samotność są spotęgowane przez ich błędy, co sprawia, że stają się dla siebie emocjonalnym schronieniem, wspierając się nawzajem w chwilach bólu i żalu. To wsparcie jest kluczowe, aby wspólnie stawić czoła pojawiającym się trudnościom. Relacja Adama i Ewy jest wielokrotnie wystawiana na próbę. Muszą zmierzyć się z wyzwaniami, takimi jak walka o przetrwanie w trudnym świecie oraz żałoba po utracie Edenu. Te trudności ukazują kruchość ludzkiej kondycji, ale również pokazują, że jedność i miłość mogą pomóc przezwyciężyć kryzysy i umocnić więzi. Poczucie winy i żal, które odczuwają Adam i Ewa, komplikują ich relacje. Uczucia te wpływają nie tylko na ich więź z Bogiem, ale również na ich wzajemne relacje. Przeżywając razem swoje emocje, uczą się lepiej komunikować i wspierać na nowe sposoby, wzmacniając łączący ich związek. Relacja między Adamem i Ewą staje się źródłem nadziei. Emocjonalne wsparcie, które sobie oferują, pomaga im zmierzyć się z bólem teraźniejszości i marzyć o przyszłości pełnej miłosierdzia i odkupienia. Ta wspólna nadzieja pokazuje, że posiadanie kogoś bliskiego może przynieść pocieszenie i siłę w trudnych chwilach. Znaczenie relacji jest istotnym elementem historii Adama i Ewy, zwłaszcza po ich upadku. Wsparcie, które okazują sobie w chwilach bólu i poczucia winy, podkreśla, jak ważne są bliskie relacje, które pomagają przezwyciężyć trudności. Ta więź odzwierciedla, jak miłość i zrozumienie mogą być źródłem siły i nadziei. Pojęcie obietnicy jest bardzo ważne w historii Adama i Ewy, szczególnie po ich wypędzeniu z ogrodu Eden. Ten moment oznacza początek ich zmagań, ale także zwiastuje obietnice zbawienia, które pojawiają się na kartach Biblii. Trudności pary są zawsze związane z boską nadzieją. Wypędzenie Adama i Ewy z Edenu nie jest tylko konsekwencją ich działań, jest początkiem zrozumienia grzechu i potrzeby odkupienia. To wydarzenie ukazuje rozdzielenie między ludzkością a Bogiem, ale również sugeruje, że pomimo nieposłuszeństwa możliwa jest odbudowa dzięki przyszłym obietnicom. Historia Adama i Ewy niesie ziarna nadziei, które pomagają zrozumieć odkupienie. Nawet w chwilach bólu i żalu możemy dostrzec, że miłosierdzie Boga zawsze przeważy.
Ta nadzieja pokazuje, że mimo trudności relacja między Bogiem a ludzkością może zostać przywrócona dzięki boskim obietnicom. Tematy zbawienia i odkupienia w historii Adama i Ewy są fundamentalne dla teologii chrześcijańskiej. Idea, że upadek nie jest końcem, ale nowym początkiem dla ludzkości, rezonuje na kartach Pisma Świętego. Zachęca nas to do wiary, że Bóg aktywnie pragnie nam pomóc, oferując nadzieję i odnowioną przyszłość. Obietnica odkupienia pojawia się w historii Adama i Ewy w sposób subtelny, ale potężny. Bóg w swoim miłosierdziu zapewnia, że ludzkość może do Niego powrócić, pokazując, że zerwana relacja może zostać odbudowana. Ta obietnica jest nie tylko pocieszeniem, ale zaproszeniem do nawiązania nowej relacji ze Stwórcą. Obietnica zawarta w historii Adama i Ewy jest kluczowa dla zrozumienia kondycji ludzkiej i natury Boga. Upadek, choć smutny, nie wymazuje nadziei na odkupienie. Obietnice Boga są jak światło w ciemności, przypominając, że miłosierdzie i zbawienie są zawsze możliwe, prowadząc ludzkość w jej duchowej podróży. I tak oto dochodzimy do końca naszej podróży przez historię Adama i Ewy. Mam nadzieję, że znalazłeś tutaj cenne przemyślenia i że opowieści tej starożytnej księgi wzbogaciły Twoje zrozumienie początków ludzkości. Pamiętaj, że każda opowieść zaprasza nas do refleksji i nauki. Zatem bądź czujny na lekcje, które niesie historia. Jeśli podobał Ci się ten materiał, nie zapomnij zostawić lajka, podzielić się nim ze znajomymi i skomentować swoje opinie poniżej. Twoje zaangażowanie jest kluczowe, abyśmy mogli dalej dostarczać interesujące treści. Dziękujemy, że byłeś z nami i do zobaczenia w następnym materiale.